Ile razy próbowałaś mu coś wytłumaczyć, ale miałaś wrażenie, że mówisz do ściany, albo że cię słyszy, ale nie słucha. Jeśli masz dość rozmów, które kończą się frustracją, milczeniem albo fochami, to dobrze, że tu jesteś. Dzisiaj zdradzę ci, jak mówić do mężczyzny, tak żeby cię naprawdę słuchał, a nie tylko przytakiwał albo uciekał gdzieś myślami. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj dla odmiany poruszymy temat, który przyda się każdej kobiecie. Jeśli masz odwagę zmierzyć się z niewygodnymi prawdami, zostań ze mną. Bo często właśnie te niewygodne prawdy są kluczem do rozwiązania problemów, które wydają nam się nie do przejścia. Zanim jednak zdradzę Ci konkretne techniki, musisz zrozumieć jedno. Mężczyzna słucha inaczej niż kobieta mówi. I to nie jest złośliwość, brak zainteresowania czy złe intencje. To jest po prostu inny kod komunikacji. Dlatego pierwszym krokiem, który musisz zrobić, jest zmiana Twojego podejścia. A ja za chwilę pokażę Ci, jak to zrobić krok po kroku. Pierwsza prawda. Mężczyzna się nie domyśla. On nie ma tej funkcji. A bardziej nie chodzi nawet o domyślanie się, a o to, co my błędnie tym nazywamy. Domyślanie się, jak sama nazwa wskazuje, wynika z myśli. Więc mężczyzna logicznie często właśnie próbuje się domyślić i używa do tego swojej głowy. A ponieważ jest mu trudniej wyłapywać emocje niż nam, często domyśla się nie tego, o co nam chodziło, bazując na dostępnych mu informacjach. Nam, kobietom, bardziej chodzi o współodczuwanie. Chciałybyśmy, żeby on wyczuwał nasze pragnienia, nastroje i emocje. Ale mężczyzna to nie nasza mama, więc żeby ułatwić sobie życie, zapomnij o tym jednorożcu. Oczywiście, cudownie by było, gdyby wystarczyło jedno spojrzenie w oczy, by on wiedział, czego pragniesz. Ale moja droga, życie to nie jest bajka Disneya i albo nauczysz się komunikacji, albo będziesz wiecznie sfrustrowana i rozczarowana. Kobiety mają naturalnie większe umiejętności odczuwania emocji bez słów. Biologia tak to zaprogramowała, ponieważ kobieta musiała komunikować się z niemowlęciem, zanim ono nauczyło się mówić. Dlatego tobie wystarczy jedno cześć przez telefon i już wiesz, że coś jest nie tak. I trudno ci pojąć, jak można nie wyczuć takich oczywistości. Czasami myślisz, no nie, on chyba udaje głupiego. Nie, on nie udaje, on naprawdę działa inaczej. Więc pierwszą zasadą skutecznej komunikacji z mężczyzną jest bezpośredniość i prostota przekazu. Zamiast mówić, w ogóle ze sobą nie rozmawiamy, powiedz, chciałabym, żebyśmy więcej rozmawiali o nas, o naszej relacji. Byłabym bardzo szczęśliwa, gdybyś częściej dzielił się ze mną tym, co myślisz. Zamiast rzucać aluzje typu mąż Halinki kupuje co piątek jej kwiaty, to powiedz wprost, uwielbiam dostawać od ciebie kwiaty. Czuję się wtedy bardzo wyjątkowo. Kup mi czasem kwiatka, ok? I pamiętaj, mów o połowę mniej. Mężczyźni tracą uwagę, kiedy bombardujesz ich szczegółami. Ich mózg dosłownie się wyłącza, żeby oszczędzać energię, bo ta energia jest mu potrzebna do działania, a nie do przetwarzania ton informacji. I wtedy w jego głowie pojawia się jedno wielkie do meritum, kobieto. Dlatego, kobieto droga, krótko, zwięźle i na temat. Bez ukrytych znaczeń, bez nadziei, że się domyśli.
Druga zasada komunikacji z mężczyzną: mów pozytywnie i przestań narzekać. Narzekanie to największy zabójca komunikacji. Działa na mężczyznę jak sygnał alarmowy. Uciekaj. Jeśli chcesz, żeby naprawdę cię słuchał, mów o tym, czego pragniesz, a nie o tym, co jest nie tak. Narzekaniem sprawisz tylko, że będzie jeszcze mniej słuchał tego, co mówisz i jeszcze mniej robił. Mężczyzna odbiera narzekanie jako atak na siebie. I nawet jeśli ty mówisz o jakichś abstrakcyjnych problemach, że w domu jest bałagan, czy znowu coś tam nie działa, to jego mózg odbiera to, jakbyś mówiła, nie spełniam jej oczekiwań, znowu robię coś źle, to ja zawiodłem. Narzekanie obniża w mężczyźnie motywację do działania. Mężczyzna chce być bohaterem, chce rozwiązywać problemy, a nie być utożsamiany z problemem. Im więcej słyszy narzekania, tym bardziej się zamyka, ucieka i odcina emocjonalnie. Może przestać cię słuchać, ignorować albo uciekać do pracy, telefonu, siłowni albo kolegów. Narzekanie niszczy jego poczucie mocy. Faceci muszą czuć, że mogą coś zrobić, żeby było lepiej. Jeśli tylko słyszą non-stop, że jest źle, źle i jeszcze gorzej, tracą wiarę, że mogą zrobić cokolwiek dobrego. Nawet ostatnio klient opowiadał mi o tym, jak jego kobieta, wybranka jego serca, kiedy zrobił 150 rzeczy dobrze w domu, to ona zauważyła jeden chwast, którego nie wyrwał, a zignorowała kompletnie całą resztę. Możecie się domyślić, jaki efekt to w nim wywołało. Kochana, podsumowując, narzekanie zabija u mężczyzny chęć bycia blisko. Formułuj konkretne prośby, a nie oskarżenia. Zamiast mówić, nigdy mnie nie słuchasz, powiedz, bardzo by mi pomogło, gdybyś na chwilę odłożył ten telefon i wysłuchał mnie do końca. Mów o swoich emocjach i potrzebach. Nie mów, znowu nie pomogłeś mi w niczym, tylko powiedz zamiast tego, czuję się przytłoczona obowiązkami i byłoby dla mnie ogromnym wsparciem, gdybyś dzisiaj zrobił zakupy. Dawaj jasne i proste komunikaty. Mężczyzna lepiej reaguje na zadania, a nie na wielopiętrowe analizy problemu. Zamiast mówić, ja już mam dość tego wszystkiego, tu mężczyzna w ogóle nie wie, o czym ty mówisz, to jest dla niego zupełnie komunikat zbędny, ponieważ on go nie rozumie. Powiedz na przykład, potrzebuję dziś od ciebie, żebyś załatwił X i pomógł mi w Y. Doceniaj każdy wysiłek, chociażby minimalny. Jeśli nawet zrobił coś źle, powiedzmy, to najpierw podziękuj, że się postarał, powiedz, że bardzo doceniasz to, co on dla ciebie robi, że bardzo ci to pomaga i bez niego byłoby ci bardzo ciężko. A potem możesz delikatnie dodać, a gdybyś następnym razem zrobił to tak, to byłoby jeszcze lepiej. Kiedy już zaczniesz komunikować mu swoje potrzeby, to zacznij dawać mu czas na reakcję i nie oczekuj natychmiastowego działania. Mężczyzna czasem potrzebuje przetrawić twoją prośbę, zanim na nią odpowie. Czyli znowu zachowujemy spokój i praktykujemy cierpliwość. I ostatnia na dzisiaj, najciekawsza tajemnica fatimska. I uwaga, bo to jest bardzo skuteczna technika i ta metoda odpowiednio stosowana może zmienić bardzo wiele.
To jest, moi drodzy, zasada etykietowania pozytywnego. Jeśli chcesz, żeby ktoś zachowywał się tak, jak ty chcesz, musisz do niego mówić tak, jakby już taki był. Nie kłócisz się, nie błagasz, nie jęczysz, tylko traktujesz tą cechę albo zachowanie jako coś oczywistego. Przykład z życia. Zamiast darcia się, czemu ty nigdy nie sprzątasz po sobie, mówisz spokojnie, uwielbiam, jak potrafisz zadbać o dom i o mnie. I od razu człowiek czuje się jak król życia. No i oczywiście podświadomie, cóż, będzie próbował dorównać temu obrazowi. Podam Wam jeszcze teraz kilka przykładów, żeby mogło Wam się to lepiej utrwalić w mózgownicy. Zamiast mówić, mógłbyś wreszcie być bardziej odpowiedzialny, mówisz, wiem, że jesteś odpowiedzialnym mężczyzną, dlatego wiem, że to ogarniesz. Zamiast, czy możesz być dla mnie milszy, mówisz, uwielbiam, jak jesteś czuły i troskliwy. Zamiast mówić, dlaczego mnie nie słuchasz, mówisz, doceniam, jak uważnie mnie słuchasz, to dla mnie naprawdę ważne. Dlaczego to działa? Dlatego, że nikt nie lubi być poprawiany ani stawiany w pozycji gorszego. Pozytywne etykietowanie budzi w człowieku chęć dorównania temu pozytywnemu obrazowi. Tworzysz nową tożsamość w oczach rozmówcy, a tożsamość ma ogromną siłę. Jeśli ona widzi we mnie dobrego faceta, to może ja naprawdę taki jestem. Mózg działa tak, że jeśli ktoś nas widzi jako odpowiedzialnych, troskliwych i czułych, to nawet jeśli na początku mamy ochotę położyć się na kanapie jak kłoda, to w środku coś nas gryzie. Halo, przecież ona uważa mnie za fajnego gościa. Może jednak warto się postarać. Tak to właśnie działa. Pozytywne etykietowanie. Wielka nazwa na prostą zasadę. Traktuj ludzi tak, jakby byli najlepszą wersją siebie. I mała uwaga na koniec. Jeśli będziesz w tym sarkastyczna albo będziesz próbować to robić na siłę, to działać nie będzie. Ludzie wyczują fałsz szybciej, niż pies znajdzie kiełbasę pod stołem. Dlatego mów to szczerze i z wyczuciem. I oczywiście obserwuj, jak świat zaczyna się układać po twojej myśli, a ty nawet nie musisz podnosić głosu. Pozytywne etykietowanie to mówienie do człowieka takim tonem, jakby już był taki, jakim chcesz go widzieć. I często on naprawdę zaczyna się taki stawać. Możecie to przetestować. Kochane panie, mam nadzieję, że odcinek Wam się przydał. Jeśli tak, bijcie w dzwon króla Zygmunta i zostawiajcie subskrypcję. A już teraz zdradzę Wam, że przygotowuję bardzo ciekawe szkolenie dla wszystkich pań z takich właśnie tematów. Mam nadzieję, że odcinek Wam się przydał, tak jak mówiłam. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie, za to, że tutaj jesteście ze mną. I oczywiście widzimy się niedługo w kolejnych odcinkach o tematyce relacyjno-rozwojowej. Miłego dnia i do usłyszenia. Pa, pa!